No i tu w cechach tam pracujesz, nie? Też?
O, portanie.
Pod jakim kątem?
Moja rzeczywistość rozszerzona została zaprezentowana na dniach otwartych firmy. No i tym razem postaram się opowiedzieć trochę o tym, jak udało mi się dokonać tego, że wygląda to tak niesamowicie. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że użyłem środowiska Visual C plus plus w połączeniu z OpenQt, nie, w połączeniu z Qt i użyłem też trochę OpenCV. Oprócz tego użyłem OpenGL do renderowania wszystkiego. Najważniejsza rzecz jest tutaj w metodzie update. Tutaj się dzieje wszystko, co jest najistotniejsze, jeżeli chodzi o rzeczywistość rozszerzoną, czyli wykrywam markery. No i tak. Więc najpierw przechwytywanie ramki. To jest użycie operatora OpenCV. Na razie nic specjalnego się nie dzieje, po prostu zamieniam ramkę na czarną-białą, ponieważ będę potrzebował czarno-białej, żeby wykryć markery. A, i tutaj w tym momencie znajduję plamy, czyli po prostu cały obraz zamieniam na, na dwukolorowy, składający się z kolorów czarnych i białych, bo tutaj do tej pory był odcień szarości jeszcze, ale w tym momencie już jest tylko czarny i biały. No i tak to zrobiłem, że na początku w każdej linii wykrywam najjaśniejszy piksel. Jeżeli jakiś piksel jest ciemniejszy o pięćdziesiąt punktów od tego najjaśniejszego, to zakładam, że on jest czarny. A jak, a jak nie, no to jest biały. I w ten sposób, i w ten sposób, jak mamy takie markery, to po prostu po tej transformacji kartka po prostu dalej zostaje biała, ale te plamy są po prostu czarne.
Kolejnym krokiem jest wykrycie tych plam właśnie. Robi mi to funkcja, metoda find markers, źle ją nazwałem, ale to nieważne. I ona działa na następującej zasadzie. Załóżmy, że to jest ekran i na ekranie są tylko czarne i białe piksele. I ta linia taka na cztery kratki symbolizuje e, linię na cztery piksele. Więc tutaj jest czarna linia na cztery piksele i tak samo z tą, z tą, z każdą kolejną. I po prostu tak chamsko przeczesuję linia po linii, przeczesuję ekran i wykrywam takie linie właśnie. Każdej, każdej takiej linii nadaję tak jakby numer, znaczy wrzucam je do wektora pod określony indeks, czyli to będzie linia w indeksie zero, to jest linia w indeksie jeden, dwa i tak dla każdej linii osobno. Więc ta linia y, leży w, w wierszu zerowym i ma indeks zero. Ta linia, ta linia leży w wierszu zerowym i ma, i ma indeks jeden. Ta linia leży w wierszu pierwszym i ma indeks zero i tak dalej. Następnie, jak już mam te wszystkie linie, jak już wszystkie wiersze sprawdziłem, to dalej patrzę, jak się te linie ze sobą łączą. Czyli po prostu biorę tą linię, tę linię w wierszu jeden o indeksie zero i patrzę, czy styka się ona z jakąś linią, która leży wyżej. No w tym przypadku tak. I w ten sposób tworzę sobie drzewo następujące. Uff, gdzie jest długopis? Aaa! Zaraz wracam. Więc drzewo będzie następujące. Załóżmy, że będę te linie opisywał jako pary liczb. Pierwsza liczba to będzie wiersz, a druga to indeks w tym wierszu dla tej linii. Czyli zero zero będzie oznaczało tą linię. No i zero jeden będzie oznaczało tę linię. I teraz linia zero zero się łączy z tą linią, tą linią, która leży niżej. Czyli to będzie wiersz pierwszy. Pierwszy wiersz, indeks zero. E, pierwszy wiersz, indeks jeden, bo ta linia też łączy się z tą, więc tutaj takie drzewo powstaje. O tak. No i tak samo będzie dla tego drugiego, więc to będzie w sumie las. W ten sposób, analizując te drzewa wszystkie w lesie, mogę dojść do tego, jakie tutaj są kształty.
No i tak wygląda ta metoda. Span to są właśnie linie. Jest czterysta osiemdziesiąt, nie, znaczy, no, linii, znaczy struktura, która przechowuje wszystkie linie, wszystkie te odcinki w danej linii. Jest czterysta osiemdziesiąt takich struktur, ponieważ jest rozdzielczość sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt, więc jest czterysta osiemdziesiąt wierszy. I tutaj zrobiłem, użyłem e, metody rezerwę, żeby zarezerwować pamięć do, tylko do trzydziestu dwóch elementów, znaczy do trzydziestu dwóch, ponieważ domyślnie wektor mógłby e, zarezerwować pamięć dla mniej niż trzydziestu dwóch, no i wtedy e, jakby więcej elementów było niż domyślna rezerwacja, to trzeba by było ponownie rezerwować pamięć, a to by zajmowało czas. I metodą prób i błędów doszedłem do tego, że jak rezerwuję na trzydzieści dwa elementy, to, jak, to działa najszybciej. O, gdzieś tu jest łączenie tych górnych linii z dolnymi. O, chyba tutaj jest łączenie. Tak, to jest warunek, warunek sprawdzający, czy te li-, czy linie się ze sobą łączą. I jeżeli tak, to tutaj następuje właśnie połączenie. Dobrze. No, zbyt, jak widać, skomplikowane to nie jest. O, a to metoda Find Shapes analizuje właśnie drzewo, które otrzymałem i w ten sposób znajdujemy wszystkie kształty. Metoda elips już jest w sumie nieaktualna, bo wcześniej ona służyła do wykrywania elips, ale teraz ułatwiłem, teraz to po prostu uprościłem tak, że, że wykrywa sam kształt, wykrywa wzajemne relacje, wzajemne relacje pomiędzy tymi kształtami, czyli, czyli czy, czy jest czerwony, czy jest niebieski i czy jest zielony i czy one leżą w odpowiedniej odległości od siebie. I w ten spo-, na ten s-, na tej podstawie y, diagnozuję, czy to jest nasz marker, czy coś innego, jakiś element tła. No jeżeli wykryłem, że w otoczeniu leżą sobie takie trzy plamy w odpowiednich odległościach od siebie, to przechodzę do kolejnej metody, która nazywa się Calcampos i służy, jak nazwa wskazuje, do obliczania pozycji kamery na podstawie pozycji markerów.
O, tu jest, obliczam ratio, to jest po prostu poziom spłaszczenia markeru, bo normalnie jak patrzymy z góry na koło, to jest koło, ale jak patrzymy pod jakimś kątem, to się zamienia w elipsę. I właśnie ratio to jest stosunek, no jak obejmiemy tą elipsę prostokątem, to ratio to jest stosunek jednego boku do drugiego. I na tej podstawie mogę wykryć, pod jakim kątem do powierzchni karty, kartki znajduje się kamera. I tutaj już obliczam ten kąt. Metodą prób i błędów doszedłem do, do wniosku, że najlepiej będzie jak, jak zrobię ratio razy ratio razy jeden przecinek pięćdziesiąt siedem. jeden przecinek pięćdziesiąt siedem to jest w radianach dziewięćdziesiąt stopni. Czyli jeżeli współczynnik ratio wynosi dokładnie jeden, czyli patrzymy tak, to przyjąłem, że teraz jest kamera pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do płaszczyzny kartki. A jakby było na przykład tak i by było zero, to jest oczywiście zero stopni. No i musiałem zrobić kwadrat, czyli ratio razy ratio, a nie samo ratio, ponieważ zauważyłem, że tak daje najlepszy, najlepszy wynik. Najbardziej zbliżony do rzeczywistości. Teraz muszę znaleźć jeszcze drugi kąt, czyli, czyli muszę się dowiedzieć, czy patrzymy na kartkę tak, czy może tak, czy może tak. Więc jak łatwo się domyślić, pomaga mi w tym wzajemne położenie markerów. No i po prostu wykorzystuję ten, wcześniej ten sam czynnik ratio, żeby spowodować, że, o, że jak na, patrzę na przykład na kamerę pod tym kątem, to dzięki pomnożeniu przez ratio, właściwie to podzielono chyba w tym momencie, dzięki podzieleniu przez ratio, yy, ta oś mi się rozciąga i przy, powoduje to to, że następuje przekształcenie z takiego układu do takiego i w ten sposób mogę już łatwo obliczyć położenie względne tych markerów, znaczy pod tym kątem, jaki to daje kąt. <laughs> Więc w ten sposób znajduję, znajduję, co ja znajduję? Yy, Aha. Znajduję D X i D Y, czyli, czyli ten wektor, który łączy markery zielony, niebieski z czerwonym, niebieski z czerwonym, czyli wektor, który łączy marker ten z tym. Tego zielonego nie wykorzystuję właściwie. No i jak mam ten wektor, to muszę obliczyć, jaki, dla jakiego kąta jest yy, wektor będzie miał takie składowe. No mogłem to zrobić normalnie, po prostu yy, dzieląc na cztery ćwiartki i wyliczając tam z, z tego, no, jak to się nazywało? Odwrotność kosinusa, odwrotność sinusa, nie pamiętam, nieważne. W każdym bądź razie zrobiłem to tak trochę, to, to brute force, bo tutaj nie opłacało się zrobić inaczej, jestem zbyt leniwy. No i po prostu przeszukuję kąty. Tam to zero przecinek zero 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 jeden radiana. Przeszukuję wszystkie możliwe kąty od zera do sześć dwadzieścia osiem. No i jeżeli punkt leży odpowiednio blisko, no to już kończymy obliczenia i cześć. I mam dwa kąty w ten sposób. A, jeszcze jest jedna rzecz, która przyspawa-, przysparzała mi trochę trudności, mianowicie stwierdzenie, czy, czy marker, o, czy ta plama jest bardziej czerwona, bardziej zielona, czy może bardziej niebieska. To wiadomo, że było dość istotne. No i metodą prób i błędów doszedłem do tego, że można by sprawdzić to w ten sposób, czyli po prostu e, o tu na przykład jest if, jeżeli czerwona składowa jest większa od czerwonej zielonej o co najmniej dwadzieścia punktów i czerwona składowa jest większa od czerwonej niebieskiej co najmniej o dwadzieścia punktów, to zakładamy, że dany piksel jest czerwony, więc liczba pikseli czerwonych w tym momencie wzrasta. I dalej, i dalej patrzę w ten sposób. Jeżeli liczba... Nie, to nie tutaj. Gdzie to jest? A, tutaj. Jeżeli liczba czerwonych pikseli jest większa niż liczba zielonych pikseli i liczba czerwonych pikseli jest większa niż liczba niebieskich pikseli, to zakładam, że ten marker jest koloru trzeciego, czyli w moim przypadku koloru czerwonego. No i tak samo robię dla pozostałych.
I jeszcze tutaj małe zabezpieczenie. Zakładam, że plama zawiera co najmniej jeden biały kolor. Jeszcze miałem wcześniej inne zabezpieczenie, że plama zawiera co najmniej jeden czarny kolor, ale te czarne obwódki czasami nie były zbyt dobrze widoczne i wtedy gubił markery, więc zrezygnowałem z tego zabezpieczenia. I teraz opowiem krótko, jak renderuję scenę. Otóż Qt ma taki fajny komponent, ma taki fajny widget zwany Q G L widget. Więc zrobiłem sobie widget, który z niego dziedziczy. I oprócz tego jest, są jeszcze, jeszcze jest takie coś pomocniczego Q G L Functions, Functions, który, dzięki któremu można wykorzystywać różne funkcje z OpenGL-a. I mając te dwie klasy można po prostu, można właściwie korzystać z OpenGL-a tak, jak się korzystało wcześniej. Wystarczyło praktycznie przekleić kod z aplikacji OpenGL-owej do, do projektu i, i zadziałało. Sam rendering jest taki. Tutaj jest wywoływana ta metoda update, którą opisywałem wcześniej, i w tej metodzie dostaję przesunięcie kamery trans wraz z jej azym-, azymutami A B G, ale azymutu G nie wykorzystuję, obliczam tylko A i B, czyli trochę fejkowe to jest. Tutaj pobieram sobie wskaźnik do, do mapy bitowej tego, co przechwyciła kamera. Tutaj łączę tekstury, bo normalnie obraz, który jest z kamery, on jest wyświetlany po prostu na teksturze. No i tutaj właśnie rysuję na ekranie kwadrat, który, na którym jest nałożona właśnie ta tekstura, na której jest to, co kamera przechwyciła. To są współrzędne ortogonalne, więc, więc dlatego są e, takie wartości. sześćset czterdzieści tutaj widać, czterysta osiemdziesiąt. A minus dwieście to jest naj, największa odległość Z, jaką przyjąłem. To jest po prostu najdalej, jak, jak się da. No i z racji tego, że to, są to współrzędne ortogonalne, to zmieniając wartość Z nie zmienia się pozycja tego kwadratu na ekranie. Ale to jest ważne, żeby nadać taką wartość Z, żeby, żeby Z bufor odpowiednio działał.
O. I tu jest ważne. Rysowanie buga, czyli tej mrówki, ale w tym przypadku to jest rysowanie robota. Tu jest przechwyty, tu jest obsługa strzałów. Dobra. Przejdźmy do rysowania. Tutaj y, każdy taki model jest podzielony na materiały i tutaj po prostu dla odpowiedniej części modelu odczytywany jest odpowiedni materiał, bindowana jest tekstura. Tutaj trochę taki ten, jak to się nazywa, zapomniałem. Kurczę, zapomniałem. Nieważne. O, to jest dość istotne. Tutaj najpierw obliczam dla każdego, to jest dla każdego wierzchołka. Obliczam obrót na podstawie tych obliczonych wcześniej azymutów A, B, a tutaj obliczam perspektywę. I to są już współrzędne na ekranie. Mm. Tyle, że to wszystko, to obliczenie mogłem zrobić w Vertex Shaderze. No ale znów z racji tego, że jestem leniwy, to tak już zostawiłem. I tak działa odpowiednio szybko. O, to się może nazwać hack chyba. Bo tutaj tak musiałem zrobić dla tego modelu robota, żeby szybka była ciemno-szara. Jeszcze jedna mała uwaga na koniec. W Qt są takie dziwa, które wyglądają jak słowa kluczowe, a to tak naprawdę są makro, makrodefinicje. No i generalnie każdy, każda taka klasa, która ma tu zdefiniowany object, definiuje jakieś metody, które, które potem wymagają, znaczy deklaruje metody, które potem zdefi- wymagają zdefiniowania.
I normalnie tego nie ma. I kompilator zgłasza błąd, że te metody są niezdefiniowane. I potrzebny jest taki specjalny plik moc, który normalnie jest przez Qt Creator generowany automatycznie, ale jak się nie pracuje w Qt Creatorze, to trzeba użyć takiego programu, który się nazywa moc. Ja tu sobie zrobiłem taki plik bat o nazwie makeMoc, który generuje mi moce dla wszystkich tych trzech klas, które ma, zawierają Q O B J. No i jak widać, to jest dość proste. No i potem ten moc się inkluduje zamiast nagłówka. Jeszcze jedna rzecz mi umknęła. Otóż można by się zastanowić, czemu ja tutaj wykorzystuję własne równania na perspektywę, pomimo że OpenGL udostępnia funkcję do obliczenia perspektywy. Otóż to się wiąże z tym, że, że w, w metodzie update, gdzie to jest? O, tutaj jest metoda update i obliczam w tej metodzie pozycję, kam pozycję kamery trans i żeby ją obliczyć, to obliczam ją na podstawie pozycji takiego czerwonego markera. Najpierw obliczam ro- jego rozmiar i na podstawie rozmiaru obliczam ro- od, odległość od kamery i mając tą odległość, muszę wykorzystać jakieś równanie na perspektywę, żeby na podstawie pozycji na ekranie obliczyć sobie tą, ten wektor trans właśnie, pozycję kamery. No i najłatwiej byłoby, było mi zastosować następujące równania. To są równania, jakie użyłem. X E i Y E to współrzędne piksela na ekranie, a X, Y, Z to współrzędne piksela w przestrzeni. No ale OpenGL nie używa takich równań do obliczenia perspektywy i dlatego otrzymując już, dostając już ten wektor trans, musiałem użyć własnych równań na perspektywy, bo inaczej, jeżeli użyłbym tych równań, które udostępnia OpenGL, to obiekt nie byłby, w, jeżeli leżałby na przykład w, w środku układu współrzędnych, to wcale nie leżałby na, na tym czerwonym markerze, tylko przesuwałby się jakoś dziwnie względem niego. Więc dlatego to tak wygląda. A tutaj są już same obliczenia tego wektora trans. Najpierw obliczam współrzędną z-ową, to jest odległość markera od kamery.
No i tą odległość po prostu, tą współrzędną zetową po prostu liczę, zakładając, że, że ten marker ma długo, szerokość, szerokość dwie i pół jednostki. To jest, liczę to w centymetrach właściwie, czyli dwa i pół centymetra to jest. A dalej, mając już składową zetową, mając już składową zetową, mogę obliczyć x i y. To są po prostu te, dwie, te dwa równania, to po prostu są przekształcenia tego, tego. Jeszcze dodam, że firma P I P, w której pracuję, spieprzyła sprawę z tym dniem otwartym, bo prawie nikt nie przyszedł, więc prawie nikt nie zobaczył mojego dzieła.